Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić w poniedziałek, jest analiza, nie handel. Analiza. Spróbuję przewidzieć, dokąd rynek może zmierzać w tym tygodniu, zanim zacznę szukać jakiejkolwiek okazji. Pierwszym aktywem, które zamierzam przeanalizować, jest D X Y. Robię to, aby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, ponieważ analiza D X Y pokaże mi kierunek dla wszystkich innych par walutowych, którymi chcę handlować. Kiedy patrzę na D X Y, widać wyraźnie, że jesteśmy w trendzie spadkowym. To był ruch w dół spowodowany raportem N F P. Dzisiejszy dzień niczym się nie różni. Wyraźnie widać, że cena jest bardzo rozciągnięta po stronie sprzedaży. Musimy spodziewać się jakiejś formy korekty. Obecnie tworzymy obszar niewydajności. Jeśli świeca zamknie się dokładnie w takim stanie, w jakim jest, pozostanie obszar niewydajności. Wyraźnie widać reakcję, jaką mieliśmy z tego obszaru niewydajności. A z perspektywy wyższego interwału czasowego również zebraliśmy ten dołek właśnie tutaj. To jest tak zwany sweep płynności. Jedynym dniem, w którym mamy wiadomości w tym tygodniu, jest czwartek, co jest dość interesujące. To zasadniczo oznacza, że pozostałe dni handlowe będą miały niskie prawdopodobieństwo. Nie miałbym nic przeciwko założeniu, że cena prawdopodobnie powróci do tego obszaru niezrównoważenia tylko na ten tydzień. Jest mało prawdopodobne, abyśmy w tym tygodniu od razu weszli w to niezrównoważenie i od razu zaatakowali tę płynność. Więc gdybym miał szukać ruchów wzrostowych na D X Y w tym tygodniu, oznaczałoby to, że szukałbym ruchów spadkowych na E U R, U S D i G B P U S D. To może być tydzień, w którym będę tylko czekał i nic nie robił. Nie zamierzam jednak podejmować żadnych działań aż do czwartku, kiedy pojawią się te ważne wiadomości, które mogą wywołać zmienność. Kluczową rzeczą jest to, że dziś chodzi wyłącznie o analizę tego, co chciałbym zobaczyć w tym tygodniu. Projektuję scenariusze. Nie podchodzę do wykresów w poszukiwaniu okazji. Robię tylko swoją analizę.
Zaobserwuj gmacha po więcej tradingowych treści.